Hej! Dziś spotykamy się w nietypowym, ale bardzo wyjątkowym miejscu. Witam Was w showroomie Whirlpool. W salonie lidera innowacji możemy przekonać się, że Whirlpool nie tylko rozumie, ale i odpowiada na potrzeby klientów, tworząc unikalne i nowoczesne rozwiązania technologiczne, o których opowiem Wam już teraz. Czy można dołożyć coś jeszcze, żeby usprawnić działanie lodówki? Patrząc na najnowszą, ulepszoną odsłonę lodówki Whirlpool Space 400, okazuje się, że można i to sporo. Technologia Total No Frost zapobiega tworzeniu się lodów w zamrażarce i skraplaniu wody, a system Metal Multiflow równomiernie rozprowadza powietrze, zapewniając stałą temperaturę na półkach. Zapomnij o ręcznym rozmrażaniu, a jedzenie układaj tam, gdzie chcesz. Space 400 wyróżnia też największa pojemność w swojej kategorii. Dodatkowa przestrzeń wewnątrz lodówki zapewnia aż 50% dodatkowej przestrzeni użytkowej, by wygodnie przechowywać zakupy na każdą okazję. Estetykę i wygodę zapewnia również unikalny mechanizm Push to Open, który stanowi eleganckie rozwiązanie dla bezuchwytowej kuchni. Dzięki niemu do otwarcia lodówki czy zamrażarki wystarczy jedno dotknięcie. Takie rozwiązanie jest proste i poręczne, a znajdziesz je tylko i wyłącznie w marce Whirlpool. Zależy Ci na cichej pracy? Lodówka Space 400 gwarantuje najniższy poziom hałasu na rynku, jedyne 32 dB. Specjalny kompresor pozwala ograniczyć zużycie energii elektrycznej i zapewni cichą pracę zarówno w dzień, jak i w nocy. Whirlpool gwarantuje nowoczesne rozwiązania nie tylko w temacie lodówek i przechowywania żywności. A co ze sprzątaniem po jedzeniu? Tu też wkraczają innowacyjne zmywarki. Jeszcze większa pojemność, a te same wymiary? Proszę bardzo. Maxi Space to nowa, powiększona komora, w której bez problemu zmieścisz więcej naczyń różnych rozmiarów. Dzięki temu zmywasz rzadziej i oszczędzasz cenne zasoby jak woda i prąd. Absolutnie unikalnym i jedynym takim rozwiązaniem na rynku jest trzeci kosz Space Clean, czyli dodatkowe miejsce na pełnowymiarowe naczynia, zintegrowane z dyszami wodnymi, które gwarantują doskonałą czystość Twoich naczyń. Technologia Szósty Zmysł to rozwiązanie, które dosłownie myśli za nas. Nie musisz się już martwić tymi wszystkimi ustawieniami, ponieważ specjalne czujniki nie tylko rozpoznają poziom zabrudzenia naczyń, ale i same dostosują temperaturę i czas zmywania. Masz spokój i pewność, że zmywarka zużyje tylko tyle wody, ile będzie to niezbędne.
Idealna czystość i to bez namaczania? Nie, to nie bajka. To funkcja Power Clean Pro. Precyzyjne strumienie wody poradzą sobie nawet z najtrudniejszymi zabrudzeniami. A możliwość pionowego układania naczyń to aż 30% więcej miejsca w dolnym koszu. Zyskaj więcej czasu dla siebie. Gwarancję doskonałej czystości i zapomnij o namaczaniu czy ręcznym szorowaniu mocno zabrudzonych naczyń, żaroodpornych patelni i garnków. A to przecież tylko niektóre ze sprzętów i innowacyjnych technologii, które Whirlpool opracowuje z myślą o naszej wygodzie. Jeśli chcecie mieć nowoczesną kuchnię, zagwarantować sobie komfort oraz oszczędzić pracę i energię, to odkryjcie wszystkie produkty marki Whirlpool, które możecie kupić już teraz w Media Expert i na mediaexpert.pl.